Słowa Pana Jezusa. Obcowanie ze mną napawa radością, obcowanie ze sobą smutkiem. Skupianie się na sobie jest niszczące. Skupianie się na mnie buduje miłość i odradza duszę. Gdy myślisz o swoich słabościach, nie zanurzając ich w moich ranach, bym je uleczył, przychodzi inspiracja złego ducha, który zatrzymuje cię na nich, wzbudza zniechęcenie, smutek, żal i poczucie beznadziejności, a także złość na siebie i innych, i może nawet pretensje do Boga. Czuwaj przy swoim sercu, by nic w nim nie działo się bez mojej obecności, która wszystko leczy, przemienia w radość i ogarnia pokojem moim.